Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest środa, 24 września. Dziś środa suchych dni wrześniowych oraz wspomnienie Najświętszej Maryi Panny od wykupu jeńców. Dzień drugiej klasy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja, Królowa Korony Polskiej. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Tematem rozprawki, która jak zawsze jest na końcu programu, jest jedna z wielu spraw, które panowie i panie na literkę Z z kropką aplikują narodom postchrześcijańskim, a sobie nie. Wpierw jednak zapraszam na sprawki. Niemcy. Fundacja imienia Roberta Boscha opublikowała najnowszy raport dotyczący podejścia rodowitych Niemców do tzw. mniejszości etnicznych. Ankietowani zostali zapytani o swój stosunek do różnorodności religijnej. Według badań zaledwie 34% respondentów uznała ją za ubogacenie kulturowe. Z kolei o różnorodności etnicznej pozytywnie wypowiedziało się 56% badanych. Wyniki ankiety znacząco odbiegają od poprzedniego badania przeprowadzonego zaledwie 6 lat temu. W roku 2019 odsetek rodowitych Niemców popierających wielość religii wyniósł 44%, co oznacza spadek o 10 punktów procentowych względem poprzedniego badania. Jeszcze bardziej widoczny był spadek w odniesieniu do mniejszości etnicznych. W roku 2019 sympatię do różnorodności etnicznej w Niemczech wyraziło aż 73% badanych, czyli o 17 punktów procentowych więcej niż w roku bieżącym. Cóż takiego się stało, że rodowici Niemcy mniej cenią sobie różnorodność religijną i etniczną? Austria i Kościół. W środę 17 września Konferencja Episkopatu Austrii opublikowała najnowsze dane dotyczące sytuacji Kościoła katolickiego w roku 2024. Zgodnie z raportem po raz pierwszy w historii liczba nominalnych katolików w Austrii spadła poniżej 50% mieszkańców. Przynależność do Kościoła katolickiego zadeklarowało bowiem poniżej 4,5 miliona Austriaków, podczas gdy łączna liczba ludności tego kraju wynosi ponad 9 milionów. W samym roku 2024 Kościół katolicki w wyniku apostazji opuściło 71 tysięcy Austriaków. I choć liczba ta jest mniejsza niż w latach 2023 i 2024, to odsetek katolików w ciągu zaledwie roku spadł o kolejne 1,5 punkta procentowego. Konferencja Episkopatu Austrii wskazuje natomiast na pozytywy wynikające z raportu.
Według badań średnia liczba wiernych wysłuchujących niedzielną mszę świętą wyniosła 372 tysiące, co oznacza wzrost o około 11% w porównaniu z poprzednim rokiem. W dalszym ciągu odsetek praktykujących katolików wynosi w Austrii 8%. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych lub jak dziś informacji o danym święcie, dawka. Zanim jednak, mój drogi słuchaczu, przejdziemy do krótkiego omówienia święta Najświętszej Maryi Panny od wykupu jeńców, chcę z radością i wdzięcznością przypomnieć, że mecenasem naszego kanału jest Kancelaria Prawna Tradycyjnego Katolika, radcy prawnego pani Małgorzaty Wilczek, której zespół składa się z doświadczonych adwokatów i radców prawnych, świadczących profesjonalną i wszechstronną pomoc prawną w oparciu o bliskie nam wartości. Szczególnie wyspecjalizowane obszary działalności kancelarii to tzw. kredyty frankowe, prawo administracyjne, ubezpieczenia, odszkodowania, sprawy rodzinne i szeroko pojętego prawa cywilnego. Kancelaria na hasło sprawki udziela porad, świadczy pomoc i zapewnia kompleksową obsługę prawną na preferencyjnych warunkach. Zapraszamy do kontaktu i współpracy. Szczegóły pod adresem internetowym umieszczonym w opisie tego odcinka. A my wracamy do omówienia święta Najświętszej Maryi Panny od wykupu jeńców. Święto to upamiętnia założenie Zgromadzenia Najświętszej Maryi Panny Miłosierdzia dla odkupienia niewolników, czyli mercedariuszy. Zakon powstał w XIII wieku po tym, jak Najświętsza Maryja Panna objawiła się we śnie świętemu Piotrowi Nolasco i zażądała od niego założenia tego zgromadzenia. Celem nowego zakonu było doprowadzenie do uwolnienia chrześcijan, którzy licznie byli więzieni przez południowo-hiszpańskich muzułmanów. Założenie nowego zgromadzenia zaaprobował najpierw król Aragonii Jakub I, a następnie papież Honoriusz III, który nadał mercedariuszom regułę benedyktyńską. Zakon posiadał dwie gałęzie, duchowną oraz rycerską. Zadaniem tej drugiej była także zbrojna walka z muzułmańskimi najeźdźcami i wypędzenie ich z Półwyspu Iberyjskiego. Pomiędzy XIII a XVII wiekiem zakon zdołał uwolnić niemal, uwaga, 500 tysięcy chrześcijan zniewolonych przez islam w północnej Afryce. Początkowo święto Najświętszej Maryi Panny od wykupu jeńców obchodzone było jedynie w kościołach mercedariuszy. W roku 1696 papież Innocenty XII rozszerzył je jednak na cały Kościół.
Francja. Jak informuje portal pch24.pl, w ostatnich kilku dniach kolejne francuskie kościoły padły łupem kradzieży oraz aktów profanacji. Łącznie zaatakowano 6 świątyń. Wszystkie znajdują się na północy Francji, w pobliżu granicy z Belgią. W jednym z kościołów złodzieje skradli figurę Najświętszej Maryi Panny, z innego kielich i patenę. Do najgorszej profanacji doszło w kościele świętych Marcelina i Piotra w Hanson, nieopodal miasta Valenciennes. Tam włamywacze poza kradzieżą paramentów liturgicznych wyważyli drzwi do tabernakulum i sprofanowali Najświętszy Sakrament. Ordynariusz lokalnej archidiecezji Cambrai, arcybiskup Vincent Dolman, potępił bluźniercze włamania i wezwał proboszczów do zwiększenia środków bezpieczeństwa, łącznie z, uwaga, ograniczeniem godzin otwarcia kościołów. To była sprawka czwarta, a po niej reklama, uwagi warta. Niejaki Gracchus Babeuf był zaangażowany w rewolucję antyfrancuską, a z powodu specyficznych poglądów jest dziś uważany za jednego z ojców komunizmu. Jak wielu podobnych do niego wichrzycieli, zakończył swoje życie doczesne pod ostrzem gilotyny. Dlaczego więc doskonałe wydawnictwo Andegawenum wydało jego książkę, a redakcja Sprawek Okiem Katolika chce ją dziś polecić? Dlatego, że doskonale przedstawia ona ludobójczy system rewolucji, mający na celu, w tym konkretnym przypadku, zniszczenie w Wandei dosłownie wszystkiego, co się rusza. Jest to dobra lektura ku przestrodze, ponieważ i dziś nie brakuje szalonych zwolenników masowej depopulacji przy użyciu różnorakich metod. Wojna w Wandei a system depopulacji to opracowanie tekstu pana Gracchusa Babeufa pod dość długim tytułem Życie i zbrodnie Carriera, deputowanego z Departamentu Cantal, jego proces, proces Nantejskiego Komitetu Rewolucyjnego i ukazanie straszliwego systemu depopulacji wymyślonego przez Decemwirat. Praca napisana w roku 1795 przy okazji procesu zbrodniarza z Nantes Jeana Baptista Carriera to świetnie udokumentowany akt oskarżenia przeciwko dyktatorskiej polityce prowadzonej przez członków konwentu i Robespierre'a, która doprowadziła do okrutnej rzezi Wandejczyków, mężczyzn, kobiet, starców i dzieci. Tekst Babeufa jest poprzedzony wartościowymi opracowaniami współczesnych francuskich historyków. Jedno z nich dotyczy pamięciobójstwa, czyli celowego przemilczania zbrodni.
Między innymi pod tym względem ludobójstwo Wandejczyków przypomina masową rzeź Polaków na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej, dokonaną przez Ukraińców. Link do zakupu książki znajduje się na samej górze opisu tego odcinka. Uwaga, na kod sprawki uzyskasz, mój drogi słuchaczu, 25% rabatu na tę i wszystkie inne książki wydawnictwa Andegawenum. Pod linkiem do książki zostały umieszczone linki do trzech wykładów profesora Piotra Tylusa, autora tłumaczenia polecanej dziś pozycji, które poruszają temat Babefa i depopulacji Wandei. Luksemburg i cały Kościół. Na początku września ordynariusz Luksemburga, jezuita, kardynał Jean-Claude Hollerich udzielił wywiadu austriackiemu tygodnikowi Die Fürche. W rozmowie z dziennikarzem ultraliberalny hierarcha po raz kolejny wyraził swoją niezgodną z nauczaniem Kościoła opinię na temat środowisk LGBTQ i wszystkie inne literki. Kardynał powiedział: nie definiowałbym moralności, zwłaszcza moralności seksualnej, tak wąsko, jak czyni to dziś Kościół. Słynący z poparcia dla tęczowej agendy duchowny stwierdził ponadto, że choć wielu patrzy na przeszłość świata i Kościoła ze strachem, to jako wspólnota musimy ją zaakceptować i iść naprzód. Niestety wypowiedź hierarchy jest dość podobna do opinii papieża Leona XIV, o której wspominaliśmy w sprawkach rano w poniedziałek. Kardynał Hollerich już przed kilkoma laty otwarcie usprawiedliwiał sodomickich księży, zaznaczając, że w jego diecezji żaden duchowny nie będzie karany za homoseksualne skłonności. Portugalia. W środę 17 września zwolennicy przyznawania kolejnych przywilejów przybyszom z zagranicy zorganizowali protest pod budynkiem portugalskiego parlamentu. Manifestacja była sprzeciwem przeciwko niedawnym decyzjom premiera Luisa Montenegro, który w obliczu coraz większych problemów powodowanych przez cudzoziemców rozpoczął procedowanie ustaw ułatwiających ich deportację. W trakcie demonstracji do manifestantów przemówił lub przynajmniej próbował prezes najbardziej prawicowej partii Portugalii, Chega, pan André Ventura. Konserwatywny polityk próbował rozmawiać z protestującymi oraz deklarował poparcie dla deportacji cudzoziemców. Wśród demonstrantów byli również przybysze z zagranicy, którzy wdali się w przepychanki z ochroniarzami pana Ventury oraz skandowali w jego stronę pełne miłości wulgarne epitety. Ostatecznie prawicowy polityk został ewakuowany z miejsca zdarzenia w asyście policji. Szczęśliwie bez żadnych obrażeń ze strony lekarzy z południa. Przenosząc to na grunt polski, trzeba mieć świadomość, że o wiele trudniej jest kogoś deportować, niż po prostu go nie wpuścić. Siódma sprawka to krótka lektury duchowej dawka.
Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort, traktat o doskonałym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny. Kontynuacja rozdziału pierwszego części drugiej. Jezus Chrystus jest ostatecznym celem i kresem nabożeństwa do Najświętszej Dziewicy. 65. Jednakże, mistrzu mój miły, większość tych uczonych nie zdoła odwieść nas od nabożeństwa do Najświętszej Panny i sprawić, że staniemy się wobec niego obojętni, a będzie to dla nich upokorzeniem za ich pychę. Ustrzeż mnie, Panie, ustrzeż od ich uczuć i praktyk, a daj mi udział w uczuciach wdzięczności, poważania, szacunku i miłości, które Ty sam okazujesz Twej świętej Matce, abym Cię miłował i chwalił tym więcej, im dokładniej będę Cię naśladował i im bliżej będę kroczył przy Tobie. 66. Jeżeli dotąd nic jeszcze nie powiedziałem na cześć Twej świętej Matki, dodaj mi łaski, abym ją godnie chwalił. Fac me digne tuam matrem collaudare, wbrew wszystkim wrogom, którzy przecież i Twoimi są wrogami, abym ze świętymi radośnie mógł powiedzieć: non presumat aliquis Deum se habere propitium, qui benedictam matrem offensam habuerit. Niech się nie spodziewa miłosierdzia Bożego, kto jego świętą matkę obraża. 67. Abym zaś z miłosierdzia Twego otrzymał łaskę doskonałego nabożeństwa do Twej świętej Matki i mógł je rozkrzewić po całej ziemi. Spraw niech Cię ukocham gorącą miłością. Przyjmij żarliwą modlitwę, którą ze świętym Augustynem zanoszę do Ciebie. Tyś jest Chrystus, Ojciec mój święty, mój Bóg litościwy, mój Król wielki, mój pasterz dobry, mistrz mój jedyny, wspomożyciel mój najlepszy, umiłowany mój przepiękny, mój chleb żywy, mój kapłan na wieki, przewodnik mój do ojczyzny, ma światłość prawdziwa, słodycz moja święta, moja droga prosta, moja mądrość jasnością lśniąca, prostota moja nieskalana, mój pokój niezmącony, cała straż moja, dziedzictwo me drogie, moje zbawienie wieczne. Chryste Jezu, mój najmilszy Panie, czemuż kochałem i pragnąłem w całym swym życiu czegokolwiek prócz Ciebie, Boga mego? Gdzież byłem, kiedy myślą i sercem nie byłem z Tobą? Odtąd będzie inaczej. Pragnienia moje wszystkie, rozpalajcie się i ulatujcie do Pana Jezusa. Biegnijcie, już dość zwłoki. Spiesznie zmierzajcie do celu waszego. Szukajcie tego, którego szukacie.
Jezu, niech wyklęty będzie, kto Ciebie nie kocha. Niech przepełniony będzie goryczą, kto Ciebie nie miłuje. O słodki Jezu, niech Cię ukocha, niech rozraduje się w Tobie, niech Cię podziwia wszelki rozum oddany chwale Twojej. Boże serca mego i cząstko moja, Chryste Jezu, niech umrze w sercu moim własny duch mój, a żyj Ty we mnie. Niech się rozpali we wnętrzu moim żywy węgiel Twojej miłości. Niech się wzmaga i rozpali ogniem potężnym. Niechaj się pali nieustannie na ołtarzu serca mego. Niechaj się żarzy we wnętrznościach moich i niechaj w głębi duszy mojej płonie. Obym w dniu skonania mego stanął doskonały przed obliczem Twoim. Amen. Rozdział drugi. Święte niewolnictwo. Od tego miejsca zaczniemy, mój drogi słuchaczu, jutro. Kanada. Jak informuje portal LifeSite News, do dość absurdalnej, choć nie jak na standardy kanadyjskie, sytuacji doszło w jednej ze szkół w prowincji Kolumbia Brytyjska. Jeden z nauczycieli przyszedł do szkoły w koszulce afirmującej ideologię LGBTQ i wszystkie inne literki. Do jego zachowania odniosła się matka jednego z uczniów, pani Bryony Dixon, krytykując nauczyciela w mediach społecznościowych. We wpisie kobiety czytamy: Założę się, że ten pedagog przez cały rok będzie wypełniał głowy uczniów radykalizującymi i pseudonaukowymi treściami. Jak się okazało, sprawa trafiła do kuratorium oświaty, które po krótkim postępowaniu uznało zachowanie pani Dixon jako sprzeczne z kodeksem praw człowieka Kolumbii Brytyjskiej, a zarazem stanowiące przejaw nękania. Zgodnie z decyzją kuratorium, kobieta została ukarana zakazem wstępu do szkoły, do której uczęszczało jej dziecko. Niedługo po ogłoszeniu postanowienia kuratorium kobieta przepisała swojego syna do innej, być może mniej zideologizowanej placówki. Polska. W połowie września główny inspektor sanitarny pan Paweł Grzesiowski wziął udział w posiedzeniu Senatu. W wystąpieniu na sali plenarnej akolita Big Pharmy w Polsce przedstawił stan zdrowia publicznego w Polsce. Pan Grzesiowski nie zmarnował tej doskonałej okazji do szerzenia swojej propagandy w Izbie Wyższej Parlamentu, a głównym punktem jego przemówienia były oczywiście kryzysy klimatyczne w ludzkie ramię. Pan inspektor wezwał senatorów do zbudowania ponadpartyjnego porozumienia na rzecz rozwoju kolejnych wersji cudownych eliksirów, przy okazji strasząc seniorów zagrożeniem ich zdrowia i życia w przypadku niewystarczającego zainfekowania społeczeństwa wynalazkami medycyny.
Ów rozwój polegać ma w pierwszej kolejności na prowadzeniu elektronicznej karty szczepień umożliwiającej kontrolę pacjentów, zwiększeniu refundacji preparatów w aptekach oraz uproszczeniu procedur kwalifikacji do przyjęcia cudownego eliksiru. Pan Grzesiowski zapowiedział również zmiany w kalendarzu szczepień, rozszerzając obowiązek częstowania dzieci kryzysami klimatycznymi w ramionko przeciwko kolejnym chorobom przenoszonym tym razem drogą płciową. Mnie osobiście, mój drogi słuchaczu, razem z moją żoną i rodziną, Ministerstwo Zdrowia ciągle to próbuje nakłonić do kolejnych kryzysów klimatycznych w ramiona moich dzieci za pomocą dotkliwych kar finansowych. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Dziś, mój drogi słuchaczu, pewne spostrzeżenie na temat panów na literkę Z z kropką. Ich umiejętności zdobywania kontroli nad światem są przeolbrzymie. Jednym ze źródeł ich przewagi nad nami w sprawach ziemskich jest zupełnie inny od naszego kodeks moralny. Z naszego chrześcijańskiego punktu widzenia stricte amoralny. A ich księga na literkę T naprawdę jest między innymi instrukcją przejęcia kontroli nad światem. Gdyby te sprawy nie były tak poważne, a skutki dla nas w zasadzie na każdym polu tak opłakane, sprawa ta byłaby fascynująca i dziś chcę podać jeden z przykładów tego, jak to w sumie jest śmieszne. Jedną z wielu technik zdobywania kontroli nad światem postchrześcijańskim jest tak zwana różnorodność i inkluzywność. Zaczęło się od tak zwanego multikulti, a następnie indoktrynowania, wręcz tresowania białego człowieka, że nie wolno w najmniejszym nawet stopniu bronić białej tożsamości. W Stanach Zjednoczonych potem nastąpiło tak zwane DEI, czyli różnorodność, równość i inkluzywność, który to program w rzeczywistości oznacza faworyzowanie na każdym niemal polu wszelkich mniejszości kosztem białego chrześcijanina. W Europie mieszajcie się narody, wszyscy jesteśmy Europejczykami i otwierajcie się na przybyszów z południa. Patriotyzm to ksenofobia, nacjonalizm to faszyzm. Jakakolwiek próba odróżnienia swojej grupy, czy to etnicznej, czy narodowej, czy religijnej, to koniec końców mowa nienawiści. Co jest w tym takiego fascynującego? To, że jest tylko jedna grupa, która w najmniejszym stopniu nie poddaje się temu, co sama aplikuje pozostałym. To panowie i panie na literkę Z z kropką. Gdy na przykład do Stanów Zjednoczonych przybywa Irlandczyk, Hiszpan czy Włoch, jeżeli postanawia tam pozostać, najdalej jego wnuki są już pełnoprawnymi Amerykanami. Tak zresztą powstały i rozwijały się Stany Zjednoczone. Gdy do tej samej Ameryki przybywa pan lub pani na literkę Z z kropką, nawet za kilka pokoleń najprawdopodobniej będzie on w sercu miał nadal interes państwa położonego w Palestynie na literkę I.
bardziej niż interes Stanów Zjednoczonych. Postawa tych pań i panów jest dokładnym przeciwieństwem tego, co z taką siłą i przy takich nakładach wkładają do głów kolejnych pokoleń narodów, które podbijają lub już dawno podbiły. My wszyscy, wszyscy świata mamy się mieszać, wyrzekać wszelkich korzeni, wyrzekać rasy, narodowości, religii i kultury. Nie zamierzają natomiast zrobić tego nigdy panowie i panie na Z z kropką, zawsze bardzo mocno utrzymując swoją odrębność religijną, kulturową, etniczną i finansową. I to akurat w ich postawie, czego nie można powiedzieć o wielu sposobach ich działania, jest akurat czymś zupełnie normalnym i naturalnym. My, Polacy i katolicy, powinniśmy, choć oczywiście przy użyciu zupełnie innych, bo chrześcijańskich metod, również bronić naszej tożsamości i odrębności od innych ras, kultur i religii. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz. Wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz co najmniej siedmiowyrazowy komentarz. A jeżeli chcesz wesprzeć pracę zespołu Sprawek Okiem Katolika finansowo, regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo, bardzo dziękuję i przypominam, że w minioną niedzielę została odprawiona kolejna już msza święta tradycyjna w intencji o Boże błogosławieństwo dla wszystkich wspierających nas finansowo. Kolejna zaplanowana jest na październik. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Najświętsza Maryjo Panno, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do przeczytania na www.wielkapolskakatolicka.pl i do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.